Okej, już przedarłam się przez te wszystkie security, przez te wszystkie korytarze, bramki. I jestem przy gates. I nasz Montego Bay jest na E76, jak widać. Ale powiem wam, że chyba ostatni raz z kimś jadę razem na lotnisko, bo ja nie lubię tak jeździć na styk, dlatego że wiadomo, że ta nasza autostrada jest bardzo nieprzewidywalna. Czasami nawet rano są korki. Na szczęście nie było, ale moja koleżanka, z którą jechałam, bo zrobiliśmy taki deal, ja załatwiłam za darmo parking, a ona benzynę, znaczy ona samochód. Więc ja normalnie jeżdżę sama i parkuję i wtedy mam ekstra czas, a z nią było dosłownie na styk. Znaczy z jednej strony dobrze, bo nie muszę tutaj siedzieć i czekać, chociaż powiem wam, że ja lubię lotniska i dawno tutaj nie byłam na tym naszym lotnisku, więc chcę zobaczyć, jak się trochę pozmieniało i ja wolę być zawsze wcześniej. No ale niektórzy ludzie lubią na ostatnią chwilę. Więc mój bagaż jest taki na 4 dni podręczny. A tutaj mam torbę plażową, w której mam moją torebkę. No i wystarczy. Ale mi przeczepali ten bagaż. Teraz jest jakiś nowy system. Prawie każdą walizkę otwierają. Tak mi rozpierdzieliła. Miałam tak ładnie wszystko poukładane, to mi wszystko rozpierdzieliła. No ale miałam czas na szczęście, żeby poskładać. Bardziej zmodernizowali. Hortons jest kawałek dalej. Tutaj, jak widzieliśmy, był Starbucks. Ceny lotniskowe. No ale powiem wam, że i tak to lepiej wygląda niż to było kiedyś. Ale do Europy im bardzo brakuje. Tu jest dalej wszystko to samo. Tu mamy naszą słynną instalację. Uuuu. Super, prawda? Ale echo. Nasza gate jest już tutaj.
Kto tutaj kupuje te zegarki drogie? Wydaje mi się, że leciałam do Polski chyba z tej gate ostatnio. A muszę z ciekawości sprawdzić mój filmik. Moje koleżanki tam już są. Moje drugie koleżanki, z którymi nie jechałam. Tu się nic nie zmieniło. Dalej te same lampy. Kanadyjskie alkohole. Wino lodowe. Kto jeszcze nie pił, to polecam. Trzy takie buteleczki. 375 ml. 149 dolarów. I to jest strefa bez słowa. Nieźle, prawda? Jeszcze tutaj jeszcze więcej. Tu skreślili 302. Także proszę bardzo. Trzy buteleczki, 237 dolarów. Kto powiedział, że powinno być tanio na lotniskach? Małe takie te stoiska. Jakaś nowa kolekcja. I cena za 100 ml, 125 ml, 194. Te ostatnio mi się skończyły z Hermesa, ale nie wiem, czy będę kupować, bo ten miałam, bo mam tyle tych perfum w domu. Mój outfit do samolotu prezentuje się dzisiaj tak. Rozczochrane włosy. Chyba od samochodu. Za wysoka jestem z tym kokiem. Chyba przywaliłam gdzieś w dach w środku. Te są super te butelki. Wiem, że miałam próbkę, kiedy to pierwszy raz wyszło. Pokazywałam na jakimś filmiku. Kill bardzo lubię. Ależ tutaj drożyzna, wiecie co? Ostatnio pamiętam, kupiłam cały set w Sephorze i za 60 dolarów. Były trzy rzeczy. Ciutkę mniejsze były. Ale było na przykład jeden z tych serum i jeszcze taki, ten cleanser. Jo Malone. Ten English Pear and Freesia. Super.
Better ready when he's coming. Yeah. Aw. Like.
I always have my little routine, like, okay. Hi guys, hi, welcome. Okay, let's go. 14, you are here, okay. Siedzenie jest tutaj. Zobaczcie, ile mam miejsca na nogi.
And any laptops underneath the seat in front of you. If you're seated in the emergency exit rows today, we ask that you please place all of your belongings, including your smaller bags, in the overhead bins. Thank you for your cooperation. Bonjour et bienvenue à bord d'Air Canada Rouge à Montego Bay. Pendant que nous installons confortablement, nous vous demandons de ranger vos gros effets personnels comme vos valises, demandant la coffre et vos sacs plus petits comme vos sacs à dos, sacs à main.
Także wyczyściłam sobie stoliczek, wszystko naokoło. Tutaj, jak widzicie, telewizorów nie ma. Trzeba oglądać rzeczy na swoim telefonie przez Wi-Fi, czy tam na laptopie. Ja stwierdziłam, że nie będę brała laptopu na 4 dni, bo nie chciało mi się dźwigać. Także tylko mam telefon, więc będę miała troszeczkę limited, ale jest ok. Filmików żadnych nie zamierzam składać. A tutaj mamy Egypt Air, czyli egipskie linie. Kiedyś leciałam z nimi z Nowego Jorku do Kairu. Ale już bardzo dawno temu, bo w 2006 byłam na takim wyjeździe. Głównie to był rejs po Nilu, ale też zahaczyliśmy o kilka różnych fajnych miejsc, takich jak Aleksandria czy Luxor.
4 hours and 7 minutes gate to gate. Weather in Montego Bay, present time 26 degrees and partly cloudy skies. We do anticipate a little bit of turbulence along our route of flight.
Water, a life vest and a pouch is located beneath your seat or below your armrest. Once removed from stowage, the pouch
For your safety, we encourage you to keep your seatbelt fastened at all times. Please be careful when opening the overhead bins, as a few items may have to not take off. Federal regulations forbid smoking on board. This includes use of e-cigarettes. Consuming your own alcohol or any cannabis products on board is not permitted.
An electronic copy of your receipt can be accessed by visiting aircanada.com/bistro. For a limited time, TD Aeroplan credit card holders will receive a 25% statement credit on all bistro items purchased with your card. Please see your bistro menu for full details. Thank you for your attention and enjoy your flight. Pour votre sécurité, nous vous invitons à regarder votre ceinture de sécurité bien du temps. Soyez prudents avant de votre de passer votre voyage et pour être le suivi du cas de repas. Prenez note de l'utilisation d'applications vocales n'est pas permise pendant le vol. Nous sommes heureux de vous sélection de la liste des repas de notre café. Consultez notre menu au moyen de l'application Air Canada et votre carte de crédit en main. Vous pouvez accéder à une copie électronique de votre reçu en visitant le site du
Ladies and gentlemen, we do apologize for the delay in being able to access our in-flight entertainment.
No już prawie jesteśmy. 4 godziny przeleciały dosyć szybko. Ja trochę się zrelaksowałam, bo bardzo mało spałam. Także zamknęłam oczy i nawet trochę przysnęłam. Chociaż nieczęsto mi się zdarza to w ekonomicznej klasie. Mamy co prawda godzinę spóźnienia, ale na szczęście Jamaica ma godzinę różnicy czasu, także przylatujemy o 12 zamiast o 11, a u nas jest Ontario pierwsza. Szkoda, że tu jakiejś otomany nie ma, ale niestety jest to przy przejściu, także musi być pusto. Bardzo wygodnie się siedziało. No, lądujemy w CB Clouds, w chmurach CB, o których czasem mówię, że są bardzo ładne, ale kiedy się w nie wleci, to nie jest to przyjemne. Już prawie jesteśmy. Widać już jakieś małe łódeczki na wodzie i też rafę. O, i mamy Jamajkę. Mój 10. raz na Jamajce w przeciągu 28 lat. Także mamy Montego Bay. Ale pięknie widać. Zobaczcie na kolor tego oceanu. Tak specjalnie usiadłam z tej strony, bo przeważnie z tej strony ląduję. No chyba że są jakieś dziwne wiatry, no to wtedy odwrotnie. Musi robić kółko, ale raczej z tej. Ależ piękna ta woda.
Tak właśnie tutaj pas się zaczyna. Prawie że w wodzie. Taka droga, ale tam nie ma wjazdu. Oj, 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 oj. Hamuj.
Items stowed until the seatbelt sign has been turned off. Shifted during flight.
There is hangar Sandals.
Before deplaning, we encourage you to take a moment to ensure you have all of your personal belongings with you, including cell
Zobaczcie. Stare korytarze w Montego Bay. I nasz samolot, proszę bardzo, tak wygląda z zewnątrz. No nie, zobaczcie. <laughs> Sama jestem w korytarzu. Zobaczcie, jakie lokalne talenty dzieciaków ze szkół tutaj. Przepiękne rzeczy. Zobaczcie. Piękne to drzewo. Tutaj jakie malunki na ścianach, jakie murale. Zmienili trochę tutaj od mojego ostatniego czasu 5 lat temu. A tutaj proszę, samochód należący do firmy Sandals. Organizują wszystkie wycieczki dla Sandals. Okej, przyjechaliśmy. I tutaj jest ta ich welcome lounge, gdzie można się napić drinka, poczekać. Kiedyś było coś do jedzenia, a teraz jakieś tam chipsy może, okej. Chipsy z plantanów i z bananów. Thank you. Already? I takie to lotnisko jest. Stare, malutkie. Znaczy w środku nie jest takie malutkie, ale ogólnie dosyć stare. I WestJet przyleciał na czas. Także nie musieliśmy za długo czekać na dwie dziewczyny, które przyleciały WestJetem, bo on był na czas, a my akurat byliśmy 45 minut spóźnieni, więc wszystko się wyrównało. Nasz odlot miał być o 8, a było o 8:45, a WestJet wyleciał o 8:40. On też chyba był troszeczkę spóźniony kilka minut. Jakie security tutaj mają, zobaczcie, jaka brama. Montego Bay.
Maybe a little over an hour and a half.
Jest jeden Sandals, w którym będziemy za 2 dni. I takie wille tu mają niepokończone przez lata, lata, dlatego że no bardzo dużo zajmuje, żeby zarobić te pieniądze. Więc tak jak to wyglądało przy mojej ostatniej wizycie, przy naszej ostatniej wizycie, bo byłam wtedy z Zi 5 lat temu, to za bardzo się tutaj nie posunęło. Tutaj przypływają statki, te duże wycieczkowce. O, tam widać jednego. Jaki mamy wesoły autobus.
The premix company where we use it in a bulk.
Gun Rivers in Ochi Rios, right? Over there, they don't come back.
No, także minęliśmy trochę takie wyższe elewacje, gdzie są inne rośliny, takie bardziej naturalne, a tutaj już są palmy oczywiście posadzone, bo palmy tak naprawdę nie są native na Wyspach Karaibskich. One wszystkie zostały posadzone przez człowieka.
That's true. I mean, like, we know,
Jaka ładna sceneria tutaj. Police ambulance, okay, ambulance, okay.
Ambulance. That's the soil. That's the color of the soil.
I knew the Polish name, so bauxite, yeah. Yeah, there is a ship. Ale pięknie wygląda to pordzewiałe z tym zielonym.
Like close $2 a liter.
I know, US.
Yeah.
Freezing, yeah.
Także ceny się trochę pozmieniały. Kiedyś jerk chicken kosztował 5 dolarów, a teraz już kosztuje 8 za ćwiartkę. Wszystko się zmienia, ale w takich właśnie lokalnych miejscach naprawdę bardzo dobrze tutaj przyrządzają. Jerk to jest taka ich różna mieszanka, taka sekretna różnych przypraw. A po angielsku jerk to jest ktoś, kto nie jest za przyjemny, także tu akurat nie ma żadnej asocjacji. Także tutaj różne rzeczy sprzedają. Nie trzeba mieć recepty od lekarza, ale tak piszą, że no, powinno się mieć rekomendację od lekarza, no i co najmniej mieć 18 lat. No tak jak u nas, tylko że u nas 19. Ale tutaj mamy świeże produkty. Dobra, jedziemy dalej.
Zostało nam jakieś 40 minut do Ocho Rios. No i będzie miło wejść do klimatyzacji. I was checking out that Ganja Bliss.
Wow, I bet you that was a nice trip, huh?
Tutaj taka dzielnica willowa, zobaczcie.
Forget. Is this your first marriage or you have second?
A po lewej stronie tylko hotele. Reklamy jak w Polsce z lat 90. Now we know in Jamaica. Trochę się zbliża godzina szczytu i troszeczkę jest korek.
Of course, could I say Dunn's River?
Tu wygląda prawie jak w Owen Sound, tak jak my jedziemy na tą naszą plażę. Jakie drzewo piękne.
Yeah.
Elizabeth?
Yep.
So he brought the cradle.
Najpierw odwozimy tutaj kilka osób,
Here.
a później jedziemy do naszego. Ale tutaj przyjedziemy na inspekcję jutro, więc nakręcę filmik. To jest jeden z tych sandals, które ja oryginalnie pierwszy raz zobaczyłam na Jamajce w 95 roku. Tylko że teraz jest przebudowany,
There's
That's the video he sent me,
odnowiony,
Is that the coffee shop?
I guess.
dobudowane budynki. Bardzo, bardzo zmienili go.
I like to be wild.
Now you carry this.
Totalnie pozmieniali to wszystko. Kiedyś było takie małe pole golfowe. Tutaj jakieś wille porobili. Ale tutaj są takie drogi. Pamiętam, jak jeszcze tu jeździliśmy w latach 90., jak jeszcze nie było highwaya, to były takie dziury tutaj. Po prostu straszne. Teraz jest przynajmniej dobra droga, skręty dalej zostały. Przepiękne miejsca, naprawdę. I ta roślinność. Jak rainforest, taki jak las deszczowy. Najsłynniejszy wodospad na Jamajce. Ja tutaj Dunn's River, Dolphin Cove, Zatoka Delfinów. Ile tutaj autobusów i wszystkie, on idzie tak pod ulicą. To jest Mystic Mountain, to jest taki Luna Park. Nie, jest jeden taki mały roller coaster w kształcie bobsleja. Bo jak wiemy, Jamajka, znaczy Jamajka miała słynny swój zespół bobsleistów. Pomimo, że tutaj nie ma nigdy śniegu, to mieli zespół, drużynę, przepraszam, bobsleistów. Także jest nawet film nakręcony, bardzo fajny o tym. Więc można się przejechać taką właśnie kolejką w kształcie bobsleju. Kierowca mówi, że kolejny statek tutaj jest. Już jesteśmy w Ocho Rios. O, Carnival. Horizon, okej. Carnival, yeah. Czyli statek z firmy Carnival. Zobaczcie, jak tu tak industrialnie. A Ocho Rios to znaczy 8 rzek. Tu jakieś hiszpańskie wpływy były.
This is a port.
Yeah, right? Ocho Rios. This is a cool house. Cool building. I zaraz przejedziemy trochę miasta i zaraz będzie nasz resort. Ale trochę bałaganu mają, mogliby śmiecie pozbierać. I kozy na ulicy. So we are going to the Great House.
Great house. I stayed here when it was beaches, Ochi.
Yeah, it used to be Siboney long time ago.
Siboney, yes. Yeah, that's what I stayed here.
Yeah. So many houses has this pool. It is, yeah. Przyjechaliśmy.
See, there's jitneys everywhere.
Okay. Thank you very much. Thank you. Troszeczkę pozmieniali tutaj te meble. Ale tak jest tak samo. Ale powiem wam, że w tym miejscu nie mieszkałam, bo kiedyś przyjechaliśmy z i chcieli nam właśnie dać taką willę z kamerdynerem po tej stronie, ale stwierdziliśmy, że my chcemy być po drugiej stronie, tam bliżej morza, więc nam zmienili. Tak jakby chcieli nam dać lepszy, a my wzięliśmy gorszy pokój, ale po drugiej stronie. Ale tu jesteśmy tylko 2 noce do pracy, także ja się tym nie przejmuję. Chociaż ja bardzo lubię ten budynek tutaj, on ma swój charakter bardzo fajny. Już robiłam video z tego miejsca, jak ktoś by chciał zobaczyć. Zobaczcie. Robimy check-in, że rejestracja, czy tam rejestracja robi się w takim lounge specjalnym.
I dali nam welcome drink, przywitalnego drinka. Bardzo lubię ten basen tutaj, jest bardzo fajny. A z tyłu jest pizzeria, tam z tyłu jest jerk chicken. No i tutaj mamy piękny widok na ocean. To check-in dłużej zajmuje chyba tutaj niż w tej normalnej kolejce, jakby się tam stało w lobby. Z godzinę trwało, jak nie więcej, żeby nas zrobili check-in, ale to zawsze tak jest tutaj. To się nazywa karaibski czas, nikt tu się nie śpieszy. Także jedziemy. Zobaczymy, gdzie nas zawiozą.
Ready to go?
One time I had this room and I didn't like it, so I changed to the hidden pool.
Oh yeah? Oh.
Where are we?
All right, so
So?
Harbor Vivian?
Oh, me?
Yes.
So everyone else is over on this side with me.
Chodź, koteczku. Proszę bardzo, trzykolorowy kotek. Trzykolorowy kotek. Cześć. I drugi. Cześć, dziewczynki. Cześć, dziewczynki. Chodźcie do mnie. Chodźcie, kochane. O, a co ty masz takie uszka bardzo takie pokrwawione? Biedna. Oh my God, dziubeńki. I następny idzie. O, zobaczcie, jakie piękne. Chodź, koteczku, chodź. Chodź, kochanie, chodź. Jak nasza szylkretka masz taki nosek. Ojej, jakie cudne kociaczki. Jakie cudne kociaczki tutaj są. No. Przyniesiemy coś z bufetu, tak? Z restauracji coś przyniesiemy, tak.